W końcu udało mi się przekonać żonę do wybrania się na wycieczkę weekendową na motocykl, nie tylko wokół komina. W planach mamy dojechać do Salzburga, przejść się po nim, następnego dnia zwiedzić Königssee, przejechać się przez austriackie drogi, a potem dotrzeć do źródeł rzeki Izara. Pogoda ma być fajna, w okolicach 30 stopni przez cały weekend, więc będzie fajnie. Dojeżdżamy do hotelu, wypakujemy się, potem komunikacją miejską jedziemy do Salzburga, miasto, które już nieraz odwiedziliśmy, ale jest bardzo ładne, więc stwierdzamy, że na pewno tam musimy się jeszcze raz przejść. Na koniec jemy jakieś hamburgery, wracamy do hotelu, aby przespać się i przygotować na następny dzień. Budzimy się w bardzo fajnych nastrojach, pakujemy się na moto, jedziemy w stronę Königssee. Później planujemy przejechać się przez miejscowość Zell am See koło ładnego jeziora, następnie pomiędzy austriackimi górami w stronę hotelu. A że widoki w kierunku Königssee są powalające, szczególnie te szczyty gór, postanowiliśmy się zatrzymać i zrobić parę fotek. Ostatecznie docieramy do Königssee, parkujemy moto, idziemy kupić bilety. Niestety kolejka jest tak duża, że stwierdzamy, że lepiej kupić je online. Następnie przepływ statkiem z jednego końca jeziora na drugie, zapierające wdech widoki. Jedyne co, to podróż statkiem trwa dosyć długo, bo mniej więcej koło godziny, co niestety zajęło nam trochę dużo czasu, biorąc pod uwagę, że ciągle mamy do pokonania dosyć sporą trasę. Nad tym jeziorem byliśmy już niejednokrotnie, natomiast zazwyczaj z dziećmi i z psem, więc nie zawsze było nam po drodze przepłynąć się tym statkiem. Natomiast myślę, że warto. Ocencie sami. Powoli czas pożegnać się z Königssee. Aby przejechać z Königssee do Austrii, musimy pokonać coś à la przełęcz. Bardzo fajna trasa, dosyć łagodne łuki z paroma agrafkami. Natomiast tak samo dla mnie, jak i dla Ewy było to coś nowego. Dla mnie, bo nie jechałem jeszcze z plecakiem po takich zakrętach, dla Ewy, ponieważ jeszcze takich nie miała okazji przejechać. Jak zwykle szkoda, że zawsze się musi trafić jakieś auto, za którym niestety trzeba się trochę ciągnąć. Z drugiej strony to chyba dobrze, dzięki temu Ewa ma okazję przyzwyczaić się, jak po takich łukach się jeździ.
W końcu kawałek prostej, wyprzedzamy i możemy jechać swoim tempem. Jak się wspięliśmy na górę, to trzeba także i zjechać. Mijamy rowerzystów, którzy jadą dosyć szybko, bez kasków. Ja bym się chyba nie poważył. Wjeżdżamy do Austrii. Tutaj droga będzie raczej płaska, bo jedziemy pomiędzy górami. Co nie zmienia faktu, że widząc to, co mamy na horyzoncie, aż się chce tylko jechać. Robimy mały postój na rozprostowanie kości i jedziemy dalej. Łagodna droga z dobrym asfaltem prowadzi nas ku hotelowi w stronę zachodzącego słońca. No dobra, nie było tak całkiem płasko. Trafiła nam się przełęcz. Podążamy powoli za samochodami jadącymi przed nami, aż w końcu decydujemy się na postój, aby móc spokojnie jechać i wyczasnąć parę fotek. Przyzwyczajam Ewę do następnych serpentyn. Póki co dzielnie daje radę i pokonujemy je całkiem żwawo.
Wjeżdżamy najwyżej jak się da. Co najciekawsze, to miasteczko, ta wioska wygląda prawie jak opuszczona. Strzelamy parę foci i czas jechać dalej, zjechać na dół i podążać w kierunku hotelu. Niestety w międzyczasie dostaliśmy informację od właścicieli, że nie będą mogli nas zakwaterować, ponieważ mają problem rodzinny i muszą odmówić nam rezerwacji. Oznacza to tyle, że będziemy musieli zerknąć na booking.com, popatrzeć, co będzie w okolicy dostępne w jakiejś sensownej cenie i tam się zabukować. A ponieważ w górach słońce zachodzi szybciej, walczymy z czasem, jedziemy do miejsca, gdzie mieliśmy mieć hotel i szukamy nowego. Ostatecznie znajdujemy, idziemy na kolację i spać. Szykujemy się na nowy dzień. Budzimy się rano, widok z hotelu jest po prostu przepiękny. Jedziemy dalej. Przebijamy się z Austrii do Niemiec przez następną przełęcz. A ponieważ ciągniemy się za sznurem samochodów, postanawiamy zrobić krótki odpoczynek. Jedziemy wzdłuż jeziora Achensee. Widoki są po prostu przecudowne. Z tego, co zdążyliśmy zauważyć, po tym jeziorze kursują także statki. Kolejna przerwa na podziwianie widoków plus parę fotek. Jedziemy niespiesznie, oglądamy, podziwiamy, pozwalamy wyprzedzać każdemu, kto tylko chce. Powoli zbliżamy się do naszego następnego celu, czyli źródeł rzeki Izara. Rzeka ta przepływa także przez Monachium. Trafia nam się bardzo fajny odcinek dosyć luźnych, szybkich zakrętów, co też pozwala nam poćwiczyć jazdę w parze. W międzyczasie docieramy także do mostu, tamy, który rozdziela dwa jeziora. Tutaj też bardzo często spotykają albo zatrzymują się też motocykliści.
Przejeżdżamy przez następny most, całkiem widowiskowy. Zwalniamy, robimy parę fotek i jedziemy dalej. W końcu docieramy do miejsca, które chciałem Ewie pokazać. Może to nie jest same źródło, ale widok i tak jest niesamowity. Jest to droga płatna, natomiast uczęszczana przez różnych zmotoryzowanych. Tym razem udało nam się trafić na typowych oldtimerów jeżdżących na małych pojemnościach starych motorach. Czas wracać do domu. Przejeżdżamy przez różne miejscowości, ale głównie wracamy Bawarią, gdzie drogi są dobre, widoki fajne. Zapraszamy do zwiedzania. A, zapomniałem dodać, a wszystkim żyje się lepiej. No, chyba że jechałeś ze mną, zmorzył cię sen, krótka drzemka, 10 km przed domem. Do zobaczenia.